Cześć, dzień dobry. Bardzo serdecznie zapraszam na takie spokojne, wolne rozciąganie. Za chwilę zobaczysz nagranie, w którym ja będę wykonywał ćwiczenia, będę je tłumaczył, będę o nich opowiadał, a Ty wspólnie ze mną, mam nadzieję, będziesz te ćwiczenia wykonywać. Po co to robimy? Żeby odprężyć całe ciało, żeby je rozluźnić, żeby rozciągnąć mięśnie, powięzi, tkanki. Przy czym to nie jest taka hardkorowa praca nad mobilnością, tylko raczej, powiedzmy, aktywny wypoczynek, aktywna regeneracja, która macie właśnie zrelaksować i odprężyć, na przykład po ciężkim dniu albo po jakichś cięższych treningach. Myślę, że Ci się spodoba. I jeszcze bardzo ważna sprawa, ten trening, który za chwilę zobaczysz i który mam nadzieję zrobisz, jest małym elementem, jednym z wielu treningów, jakie znajdziesz w nowym programie Rozciąganie całego ciała w dwadzieścia minut. I ten program właśnie jest tak nagrany, włączasz sobie film, robisz trening razem ze mną. Ale co ważne, na stronie człowieku rusz się kropka p l mamy aplikację zarówno webową, jak i mobilną. No i tam jak sobie wykupisz dostęp, to oczywiście masz ten program w pakiecie. Dodasz sw-, sobie ten program wygodnie do swojego konta, aplikacja Ci przypomni, kiedy trzeba zrobić trening, a Ty po prostu włączysz i zrobisz taki trening razem ze mną. Więc teraz masz taką zajawkę, przeprowadź jeden z treningów wspólnie ze mną, a jak Ci się spodoba, to człowieku rusz się kropka p l, zapraszam. I teraz co? Przygotuj matę, przygotuj wygodne ubranie. Ja przenoszę się po, na drugą stronę mikrofonu i działamy. Cześć, dzień dobry, kłaniam się nisko, Damian Bugański z tej strony. Zaczynamy nasze spokojne, swobodne rozciąganie w dwadzieścia minut. Pierwsza minuta poświęcona jest na delikatny rozruch, więc po prostu skaczemy sobie z nogi na nogę. Spokojnie, swobodnie, trochę jak na skakance, trochę jakbyśmy sobie tam, nie wiem, tańczyli w miejscu, podskakiwali, ręce swobodnie sobie majdają. Po co to robimy? Za chwilę będziemy się rozciągać, będziemy aktywizować mm, mięśnie, powięzi, ścięgna. Więc żeby troszeczkę je przyzwyczaić do tego mm, i ostrzec troszeczkę, że za chwilę takie rzeczy będą, to potrzebujemy sobie troszeczkę poskakać. Grawitacja podziała na nasz kręgosłup, na nasze dyski, podziała na nasze stawy. Po prostu będą te struktury później bardziej plastyczne, bardziej podatne na mm, ćwiczenia rozciągające. A nasz trening to dwie serie ćwiczeń. Ćwiczymy przez minutę, piętnaście sekund przerwy między ćwiczeniami. I będą dwie serie. Więc będzie bardzo fajnie, będzie bardzo przyjemnie, będziemy rozciągać całe ciało, będzie to fajny, odprężający program. Ok, pierwszym ćwiczeniem będzie koci grzbiet, ale nie będziemy robić tego dużo, dosłownie w ciągu minuty masz zrobić cztery powtórzenia, ale za to bardzo dokładnie i będziemy skupiać się na oddechu. Oddech w tym programie jest kluczowy. Trzeba brać wdech nosem najlepiej, starać się brać wolno ten wdech i spokojny, długi wydech. Teraz będziemy brać wdech, staraj się wdech brać do pleców. Tak sobie wyobraź, że pchasz, rozpychasz dolne żebra, że rozpychasz plecy, czyli jak kręgosłup jest w górze, weź wdech, wypełnij plecy powietrzem i później powolutku, powolutku kręgosłup w dół. Gdy kręgosłup w dół, możesz zrobić wydech, złącz sobie łopatki i do góry.
Spokojnie, dłonie są pod barkami, odpychasz się jak najmocniej, kręgosłup do góry, przytrzymujesz, później powoli do dołu. Bardzo wolno, spokojnie, dokładnie. Pewnie to ćwiczenie znasz i kojarzysz. Teraz sobie je po prostu wykonujemy troszeczkę wolniej i pamiętaj, akcentujemy tutaj oddech. trzy, dwa, jeden. Pierwsze ćwiczenie skończone. Drugie ćwiczenie już widzisz, jakie będzie. Za dziesięć sekund zaczniemy, więc możesz sobie powoli przechodzić do klęku. Będziemy rozciągać przedramiona oraz troszeczkę nadgarstki, tak można powiedzieć, i nawet bicepsy. Więc przejdź sobie do pozycji, siad klęczny, odwracamy sobie nadgarstki, czyli palce w kierunku kolan i teraz odchylamy się do tyłu. Przyjmij taką pozycję, żeby czuć rozciąganie w przedramionach i możesz wytrzymać tą pozycję i cały czas trzymać moment rozciągania, albo możesz tak troszkę do przodu, troszkę do tyłu, ale tak wolno. Dochodzimy sobie do granicy, gdzie czujemy to rozciągnięcie, ale nie ma jeszcze bólu, tylko po prostu rozciąganie i dopiero powoli do przodu. I znowu do granicy rozciągania i powoli do przodu. Trzymasz sobie to jeszcze przez trzydzieści sekund, rozciągasz tym sposobem przedramiona, bicepsy, nadgarstki. Jeśli na co dzień dużo pracujesz przy komputerze, masz bardzo pospinane tutaj przedramiona, być może masz jakieś czasem drętwienia rąk czy coś w tym stylu, to tego typu ćwiczenie może tutaj fajnie pomóc. Pięknie, mamy to. Teraz masz chwilę przerwy, ale tak naprawdę tylko po to, żeby zmienić pozycję. Teraz będziemy mieli przejście z ukłonu japońskiego do psa, przy czym każdą pozycję, zarówno ukłon japoński, jak i pies, będziemy przytrzymywać przez pięć, nawet dziesięć sekund, ok? Więc siad klęczny, kolana szeroko, teraz czoło do ziemi, klatka piersiowa do podłoża, dłonie szeroko i sobie oddychasz. Spokojnie sobie oddychasz, z każdym wydechem starasz się klatkę wpychać do ziemi, kolana pamiętaj szeroko, czoło leży i oddech, oddech, oddech i teraz dopiero idziemy do przodu, czyli biodro idzie do przodu, do ziemi, tułów się podnosi, długa szyja, barki opuszczone, pośladki spięte. Przytrzymujesz, oddychasz znowu spokojnie, to nie ma być szarpanie, tylko tutaj musisz się odprężyć, pooddychać i teraz spokojnie. Biodro do tyłu, kolana szeroko, tyłek jak najniżej przy piętach, czoło w miarę leży, klatka się pcha do ziemi i oddychamy, oddychamy i za chwilę jeszcze przejdziemy raz do przodu, jeszcze za chwilę. Oddech, oddech, dobra. I przechodzimy na ostatnie dziesięć sekund do przodu i trzymasz. I spokojnie, pośladki spinamy, brzuch spinamy, barki nisko, długa szyja i trzymamy.
Świetnie, mamy to. Dalej podobna pozycja, tylko tym razem będziemy mieli kolana dużo szerzej, a będziemy ustawieni na przedramionach trochę jak w planku i będziemy rozciągać przywodziciele i no, całą wewnętrzną grupę uda. Więc teraz ustawiamy się, kolana szeroko, jak najszerzej, ale nie do granicy bólu, tylko tak do granicy rozciągania. Przechodzisz sobie na przedramiona i pracujesz biodrami. Biodra idą w kierunku pięty, czyli tak byśmy chcieli usiąść na piętach, a za chwilę troszeczkę do przodu. I znowu w kierunku pięty i do przodu. Oddychasz sobie, oddychasz, spokojnie wdech przez nos. I pamiętaj, to nie ma być do granicy bólu, tutaj nie ma być taki efekt, że walczysz o życie, tylko masz czuć delikatne rozciąganie, ale nie ból. I spokojnie sobie pracujemy do przodu, do tyłu, tutaj te przywodziciele się świetnie rozciągają. I jeszcze dwadzieścia sekund, cały czas działasz. trzy, dwa, jeden. Dobra, teraz będziemy siedzieć sobie w siadzie motylkowym, czy też w siadzie skrzyżnym. Będziemy robić skłony boczne, każdy skłon przytrzymanie na pięć sekund i oddech. Powietrze kierowane do tej rozciąganej strony, jakby do dolnych żeber staramy się wepchnąć powietrze. Więc dobra, przechodzimy do siadu motylkowego, skrzyżnego, czy też po turecku, jak to woli. Jedna dłoń się podpiera, a druga staramy się biceps przylepić do ucha i robimy skłon boczny. Rozciągamy, masz czuć rozciąganie od pachy aż do biodra, jak się wszystko pięknie rozciąga i tam też bierz wdech. Jeszcze, jeszcze przytrzymaj i dopiero druga strona spokojnie. I tak bardzo wolno, każdą stronę przytrzymaj sobie przez jakieś dziesięć sekund, nawet piętnaście, jeśli chcesz. Poczuj to rozciąganie, wyciągnij rękę jak najdalej. Pomyśl o oddechu. Spokojny wdech, roz-, rozepchnij żebra. Tym oddechem niech się to powietrze tam tłoczy. Jeszcze dziesięć sekund. Świetnie. Zrobione. Będziemy teraz przechodzić do kolejnego ćwiczenia za dziesięć sekund. Będzie to pozycja dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, ale będziemy rozciągać pośladek. Nie będzie tutaj żadnego ruchu, nie będziemy zmieniać ustawienia, po prostu przechodzisz do pozycji rozciągania i trzymasz.
Ok, ustawiamy się. Pozycja dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Najpierw przez trzydzieści sekund będziesz po prostu trzymać moment rozciągania, a później możesz pogłębić po tych trzydziestu sekundach, bo tu mamy minutę na stronę. Najpierw jedna strona, minutę, później druga. Więc trzymasz, dochodzisz sobie do miejsca, gdzie czujesz rozciągnięcie. Pomyśl sobie o tym w ten sposób, że chcesz mieć plecy wyprostowane, nie chcesz się garbić, tak jakby pępkiem w kierunku pięty albo w kierunku łydki i, i spokojnie oddychasz, oddychasz. Na pewno czujesz rozciąganie gdzieś w pośladku, w biodrze, może z tyłu uda, może gdzieś tam w okolicy kolana albo odcinka lędźwiowego tej nogi, którą rozciągamy. I teraz jeszcze dwadzieścia sekund, to pogłęb jeszcze ten zakres ruchu, jeszcze z wydechem, zrób troszeczkę większy ten skłon. Pamiętaj, nie do granicy jakiegoś dużego bólu, tylko tak rozciąganie takie z lekkim dyskomfortem i trzymaj. I świetnie, analogicznie druga strona, dokładnie to samo. Tutaj nic się nie zmienia, robisz dokładnie to, co wcześniej i po trzydziestu sekundach zaczynasz pogłębiać. Jeszcze trzydzieści sekund, więc pogłęb, pogłęb jeszcze ten zakres ruchu, tak żeby faktycznie czuć rozciąganie. Super, mamy to zrobione i teraz rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej, czyli rozciąganie tyłu uda. Będziemy w klęku jednonóż, druga noga na pięcie, wyprostowana w kolanie, to jest bardzo ważne i będziemy rozciągać. Zaraz zdradzę jeszcze fajny tip, jak tutaj to usprawnić. Więc przechodzisz sobie do klęku jednonóż, druga noga do przodu i teraz nawet zanim się jeszcze pochylisz, to możesz pomyśleć o tym, że chcesz wypiąć pośladek tej nogi rozciąganej, jak najbardziej miednicę wykręcić do góry, tak jakby powiększyć hiperlordozę i dopiero wtedy na pewno poczujesz większe rozciąganie i dopiero wtedy skłon. Skłon delikatny, o prostych plecach, ja tylko opuszkami palców dotykam ziemi. Jeśli bym nie dostawał do ziemi, no to albo po prostu nie dostaję do ziemi, albo daję sobie tutaj jakieś książki, jakieś coś, co, co mi pozwoli nieco wyżej te dłonie trzymać, jakieś klocki do jogi, coś takiego można sobie użyć, albo po prostu ja właśnie książkę. I trzymam pozycję, trzymam, trzymam jeszcze dwadzieścia sekund, więc myśl cały czas o tym, żeby tą miednicę wykręcać do góry. Noga wyprostowana i trzymamy.
Super. Pięknie zrobione i druga noga dokładnie to samo, więc dajesz drugą nogę do przodu, pośladek do tyłu, wypinasz, wykręcasz miednicę, palce u stopy na siebie, noga wyprostowana, delikatny skłon i trzymasz. Jeszcze czterdzieści pięć sekund. Możesz delikatnie pogłębiać, jeśli czujesz, że możesz ten zakres ruchu poprawić. Super, zrobione. I uwaga, teraz mamy półtorej minuty przerwy, a po tym czasie robimy drugą serię, czyli wszystkie ćwiczenia dotychczas, które były, powtórzymy raz jeszcze. To będzie okazja, żeby zrobić je lepiej, żeby zrobić je dokładniej, żeby się tam przyłożyć, przyłożyć się do oddechu, przyłożyć się do jakości, jeszcze ewentualnie poprawić zakres ruchu i tak dalej, więc to jest druga spokojna seria. Ja wtedy już nie będę gadał, to już będzie czas po prostu dla Ciebie, żeby to wszystko wykonać prawidłowo. Jedyne co, to na koniec jeszcze będzie ćwiczenie oddechowe, którym zawsze będziemy kończyć każdy z naszych treningów, czyli pierwsze i ostatnie ćwiczenie zawsze będzie takie samo, zawsze będą luźne podskoki i na koniec zawsze będzie oddychanie. Oddychanie będzie polegało na tym, że będziemy przez trzy sekundy brać wdech, a przez pięć sekund wydech. To będzie taka metoda odprężenia, rozluźnienia, uspokojenia, aktywowania tego układu yy, przywspółczulnego, który odpowiada za właśnie rozluźnienie, odprężenie, wyciszenie, więc tym sposobem po prostu poczujesz się lepiej po wykonaniu tego zestawu, taki bardziej odprężony, spokojny, wyluzowany i tak dalej. Więc, ale to dopiero po drugiej serii. Teraz już za dwadzieścia pięć sekund kolejna seria, więc przygotuj się i jedziemy, a ja się odezwę dopiero na ostatnie ćwiczenie, bo teraz już wiesz co robić, więc po prostu patrz w ekran, działaj, rób swoje. Powodzenia.
Super, świetnie, zrobiona druga seria, teraz masz chwilę przerwy, ale już za chwilę przechodzimy do ćwiczenia oddechowego. Pamiętaj, przez trzy sekundy wdech, przez pięć sekund wydech. Najlepiej wdech nosem, wydech ustami, ale tam jeśli nie można, to może też być i to, i to ustami, albo i to, i to nosem, ok? trzy sekundy wdech. Raz, dwa, trzy i spokojnie wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu wdech. Raz, dwa, trzy i spokojnie pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możesz też, gdy weźmiesz wdech, możesz jeszcze to powietrze chwilę wstrzymać w płucach i dopiero spokojnie zrobić wydech. Działaj sobie jeszcze trzydzieści sekund. Długi, spokojny wydech, dłuższy niż faza wdechu. Jeszcze dziesięć sekund. Ok, świetnie. Gratuluję, nasz trening dobiegł końca. Zapraszam Cię oczywiście na kolejny. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.
I na koniec jeszcze słówko, jeśli tego typu materiały właśnie z treningiem rozciągającym, odprężającym całe ciało Ci się podobają, chcesz mieć ich więcej, chcesz w ogóle mieć dostęp do treningów, do odżywiania, do asystenta A I, który pomoże Ci budować lepszą formę fizyczną, to w aplikacji treningowej Człowieku Rusz się dwa zero znajdziesz to wszystko. Więc po prostu wejdź na człowieku rusz się kropka p l i zobacz, co dla Ciebie przygotowałem. To będzie naprawdę coś, co zmieni zasady gry, jeśli chodzi o współczesne, nowoczesne budowanie zdrowego i sprawnego ciała. Zapraszam.